Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Oliwa, jakiej nie znacie. Ela.
Maciej, witajcie. Jesteśmy w trakcie zdjęć, a dzisiaj porozmawiamy z Łukaszem, naszym oliwskim przewodnikiem, który opowie nam o historii wzgórza Pachołek i wieży widokowej, o tym, jak wyglądała kiedyś, dlaczego musiała zniknąć i co wspólnego z budową nowej wieży miał rocznik siedemdziesiąty piąty.
Spotkamy się również z Beatą, instruktor Nordic Walking, która powie nam, jak przygotować się do pierwszych zajęć oraz kiedy i gdzie spotykamy się na otwarte, darmowe zajęcia Nordic Walking.
Naszym przewodnikiem po szlakach turystycznych będzie Krzysztof. To on opowie nam o tym, gdzie wybrać się na ciekawą wycieczkę. Bądźcie z nami.
Kolejny odcinek, kolejne spotkanie z naszym przewodnikiem. Łukaszu, e, cieszymy się, że jesteś z nami w tym kolejnym odcinku. Co nam ciekawego powiesz o tym miejscu, ponieważ jesteśmy na Pachołku.
Jesteśmy dokładnie na schodach wieży widokowej Pachołek, czyli jesteśmy już nad Pachołkiem. Sama góra jest relatywnie wysoka, około sto metrów wysokości ma.
Mhm. Bardzo wysoka.
<laughs> Ale jej zaletą jest to, że znajduje się na skraju Wysoczyzny, czyli za naszymi plecami, tam zresztą widać, są wzgórza, można je w skrócie nazwać morenowymi. One są pokryte lasem, w związku z tym, gdybyśmy tutaj przyszli bez tej wieży, nie mielibyśmy tak fantastycznego widoku. Wzgórze jest wspominane na pewno w osiemnastym wieku. Jego nazwa Pacholkenberg wskazuje jednak na, na naszą nazwę, na, na słowiańską nazwę, która dzisiaj jest używana, wzgórze Pachołek. Cesarz pruski Wilhelm zafundował tutaj wieżę widokową. Wcześniej powstał tu pawilon widokowy, były założenia ogrodowe zakładane przez Salzmana, czyli takiego znanego ogrodnika oliwskiego. Ale cesarz wyłożył pieniądze na budowę wielkiej wieży. Ona była z cegły i znowu polecam Państwu nieocenione fotopolska kropka e u. Proszę zobaczyć na pocztówkach zdjęcia tej wieży. Ona była cylindryczna, wysoko sterczała ponad horyzont i niestety przez te cechy e, czerwonoarmiści, Armia Czerwona e, pewnie użyłaby tej wieży jako punktu obserwacyjnego do prowadzenia ostrzału artyleryjskiego i dlatego Niemcy, którzy bronili Gdańska w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w marcu, zdecydowali się wysadzić tę wieżę. W związku z tym zniknęła z powierzchni ziemi i przez długie lata nie było tutaj wieży na Pachołku. Dopiero kiedy ja się rodziłem, czyli w siedemdziesiątym piątym roku, postawiono tę wieżę. Tak sobie przypomnia-, przypominając sobie te fakty, wymyśliłem, że na cześć całego rocznika siedemdziesiąt pięć. Także pozdrawiam klasę i wszystkich. Pamiętam, jak w liceum robiliśmy wrażenie na koleżankach spoza Gdańska, bo w nocy przyjść tu na tę wieżę, ona wtedy była pokryta drewnem i była dość dziurawa, czyli też był element taki e, nerwowości i ryzyka, ale dziewczęta były bardzo tutaj wzruszone.
Mhm.
Głównie nieboskłonem, pewnie nie naszą obecnością, ale gwiazdami na niebie.
Ja co prawda byłam w ciągu dnia, ale widok naprawdę jest niesamowity.
Dlatego wszystkim polecamy, którzy jeszcze tutaj nie byli, trzeba koniecznie postawić tu stopę. Ja chcę jeszcze jedną rzecz pokazać. Nie wiem, czy widać, ja mam ze sobą sakwę rowerową, bo przyjechałem tu rowerem. I teraz w związku z tym, że się umawialiśmy Na bardzo ciasny termin to przyjechałem od strony miasta, ale tutaj można przyjechać od strony lasów, aż od Sopotu. I to jest fantastyczne, bo Pachołek jest na skraju Wysoczyzny. Jeżeli ktokolwiek wdrapie się z rowerem, wjedzie już na poziom warstwicy, która tu prowadzi, to ma bardzo wygodny dojazd rowerowy. Ostatnia rzecz stąd, bo tutaj mamy las, tu mamy lipy, mamy graby i tutaj wyobraźcie sobie w czasach komunizmu poniżej góry, u jej stóp był wielki obóz, międzynarodowy obóz harcerzy. I to jest mój komunikat do mieszkańców Oliwy, albo do mieszkańców Gdańska, albo innych okolic, którzy byli na tym obozie, mają jakiekolwiek zdjęcia. Poprosiłbym o kontakt i o przesłanie chociażby skanu, bo to bardzo mnie ciekawi, co działo się w trakcie tego obozu. Chodźmy na górę.
Krzysztof, od zawsze jesteś związany z Trójmiastem, ze sportem. Myślę, że wiele ścieżek, wiele tras przebyłeś. Znajdujemy się w Trójmiejskim Parku Krajobrazowym w obrębie Starej Oliwy i chcemy właśnie o tym terenie porozmawiać. Jakie są tu możliwości i tak naprawdę czym możemy się po tym parku poruszać?
Tak, zgadza się. Jestem rodowitym gdańszczaninem. Urodziłem się w Gdańsku, chociaż obecnie mieszkam poza Trójmiastem, ale w samym Trójmieście przebywam bardzo często, chociażby z uwagi na to, że prowadzę różnego rodzaju wycieczki zarówno piesze, jak i rowerowe.
Mhm.
Tutejsze pagórki, góry sięgają nieraz dwustu metrów nad poziomem morza, co w sumie przewyższeń porównywalne jest bardzo często do małych Bieszczad.
Każdy znajdzie coś dla siebie?
Tak, oczywiście. Tutaj w dolinach jest mnóstwo fajnych dróg, ogólnie szerokich dróg, którymi można zarówno powędrować, jak i pojeździć na rowerze. Więc o ile w dolinach jesteśmy w stanie ułożyć pętlę na dwa trzy kilometry, to ona jak najbędzie, jak najbardziej będzie adekwatna dla rodzin z dziećmi. O tyle już wzniesienia, które tak jak to góruje nad dolinami, będzie bardziej wymagające i przede wszystkim fajnym potencjałem dla mm, tych osób, które szukają więcej wrażeń.
Jakie najciekawsze miejsca możemy tutaj odkryć?
Najbliżej Oliwy e, oczywiście są punkty widokowe, wzniesienie na Górze Szwabego, na którym się obecnie znajdujemy. E, ciekawym tematem są pozostałości po skoczni narciarskiej i pomnik skoczka, który Zginął podczas turnieju. I moim zdaniem takim najciekawszym tematem są głazy narzutowe, czyli diabelski kamień i kamienna twarz.
Myślałam, że czarny szlak jest najtrudniejszym, jednak nie było to aż takie trudne.
Kolorystyka szlaków ważna jest w narciarstwie, w narciarstwie zjazdowym bądź też kolarstwie górskim zjazdowym, czyli freeride'zie czy downhillu. Natomiast w przypadku turystyki pieszej czy turystyki rowerowej e, e, mamy, e, kolor nie ma nic wspólnego z trudnością. E, czyli de facto czarny wcale w Trójmiejskim Parku nie jest e, aż tak trudny. Co ciekawe, najtrudniejszym szlakiem e, pieszym e, tych obszarów jest szlak zielony, który w narciarstwie jest najłatwiejszy. W szlakach mamy jeszcze tak, tak zwane szla-, oznakowanie opcjonalne. Tutaj przed chwilą pokazywałem Wam na drzewie taki trójkącik. Środek czarny, obwódka biała.
Mhm.
Środek czarny dlatego, że jest to element opcjonalny na szlaku, w którym się znajdujemy. Gdybyśmy się znajdowali na szlaku czerwonym na przykład, to środek byłby czerwony. Trójkącik oznacza dojście do punktu widokowego.
Koniec wakacji, może na początku września, planujemy razem z Krzysztofem poruszać się tutaj po okolicach. Na pewno chcemy zgłębić i zobaczyć więcej tych wspaniałych miejsc w Oliwie. Chcemy odkrywać Oliwę na nowo, Oliwę, jakiej nie znaliśmy do tej pory.
Oliwa ze względu na swoje wyjątkowe położenie jest wspaniałym miejscem do uprawiania różnych form aktywności ruchowej, sportowej. Jedną z nich, ostatnio bardzo popularną i docenianą przez wielu, również fachowców, jest Nordic Walking. A z nami dzisiaj Beata Zarach, instruktor Nordic Walking, która wprowadzi Was i nas w świat marszów z kijkami.
Dzień dobry.
Witaj, Beato.
Witam, Maćku.
Nordic Walking, wiele się o tym mówi, dużo stereotypów na ten temat. Dla nas ważne, żebyś Ty jako fachowiec w tej dziedzinie powiedziała nam, jak się do tego zabrać, jak uprawiać Nordic Walking tak, żeby to było bezpieczne, przyjemne, ale też, żeby się zmęczyć.
Jeśli chodzi o Nordica, jest on aktywnością dla wszystkich, dla każdej grupy wiekowej. Takie treningi z instruktorem są bardzo ważne, ponieważ pokaże nam, jak prawidłowo chodzić, czego unikać, jakie robimy błędy i jakie błędy po prostu należy wyeliminować. Na naszych spotkaniach, które będą we wtorek, będziemy tak samo ćwiczyli i przygotowywali się motorycznie. Będziemy, będą tak samo też to treningi siłowe, wytrzymałościowe, koordynacyjne, stabilizacyjne. Dużo tego, prawda? Ale też nie zabraknie też czasu na pokonywanie wspólnych kilometrów w fajnym towarzystwie, poznamy nowe osoby, no i będzie też trochę zabawy i też będzie trochę fanu.
Jak powiem Przyjść przygotowany na to pierwsze spotkanie z Nordic Walking?
Przede wszystkim każdy z Państwa powinien mieć własne kije, brane pod kątem prostym, czyli w tym momencie jest kij idealnie dobrany. Osoby, które początkują, mogą ten kij jest mieć nieco niżej, ponieważ wtedy będzie inaczej pracowała obręcz barkowa. Wygodny strój sportowy, adekwatny do pogody i obuwie sportowe.
Nasze spotkania otwarte są dla wszystkich mieszkańców Oliwy, którzy chcieliby aktywnie spędzić czas w ramach cyklu Oliwa, jakiej nie znacie. To już wszystko na dzisiaj.
To, co będzie w kolejnym odcinku, zależy również od Was, dlatego piszcie do nas swoje pomysły. Dziękujemy Wam za dzisiaj i do zobaczenia.
Trzymajcie się, cześć.